Pokażę Wam jeszcze opcję programu VideoReg. Z lewej strony jest taki strzałeczka. Rozwijamy ją i mamy wiele opcji. Balans bieli, tryb nagrywania, tryb ekspozycji, kompensacja ekspozycji, sterowanie fokusem, eliminacja migotania i efekty. Po kliknięciu w daną, w daną rzecz się rozwija kolejne menu i mamy wiele ustawień. Do tego dochodzi nam tu ustawienia i mamy ustawienia ogólne. Yy, możemy ustawiać yy, jednostki miar, maksymalny rozmiar tymczasowego folderu, yy, ile plików ma nagrywać w razie wypadku, yy, gdyż korzysta to z G-sensora. Yy, liczba klatek, to jest takie już, żeby zdjęcia, zdjęcia robić z filmiku. Autostart. Tu mamy następne funkcje yy, autostartu naszego, naszego programu, jak i ustawienia nagrywania wideo i zdjęć. Tu mamy kolejne ustawienia rozdzielczości, yy, formatu, w jakim ma nagrywać, długości jednego kawałka filmu. Ja mam pięć minut ustawione, yy, szybkość nagrywania. Yy, tak samo możemy mu dać pauzę w miarę możliwości podczas najniższej prędkości. Yy, zdjęcia, w jakiej rozdzielczości ma, ma, ma wykonywać. Ustawienia napisów to jest yy, ustawienia napisów, które się wyświetlają u mnie na dole. Wskaźnik prędkości u mnie jest yy, w lewym górnym rogu. Można go tak samo przemieszczać, zmieniać dowolnie, jak, jak to woli. Można go, z niego w ogóle z-, zrezygnować. Jest także ten wspomniany tryb nocny. Jest całkowicie osobno konfigurowalny. Można zmieniać rozdzielczość, efekty, wszystko można dowolnie zmieniać, niezależnie, niezależnie, że tak powiem, od trybu dziennego. On korzysta z czujnika, czujnika natężenia światła i automatycznie się przełącza w tryb nocny. Yy, zapisuje program także yy, parametry geograficzne i w razie yy, podłączenia telefonu do internetu można, może tam nam wyświetlić także mapę, mapę Google i dokładnie gdzie się przemieszczaliśmy, z jaką prędkością i w danej godzinie. Jest bardzo, bardzo fajny program do, do, do nagrywania.
No i, i co jeszcze? Chyba wszystko. No, można tak samo programem odtwarzać dane filmiki. Pokazuje nam yy, filmiki, filmiki jak się, jak się nagrywały o danej godzinie. Ważne nagrania to jest na nagrania, co albo, albo ja sobie dodałem do ważnych nagrywań, albo sam wychwycił przez G-sensora. Stop klatki to są klatki, które po prostu wyciąłem z, ze, ze, ze danych filmików. Można takie coś robić. Można nakładać tak samo y, te napisy, które się wyświetlają na dole. Można nakładać tak samo na film, ale to już, y, że tak powiem, dodatkową aplikacją, ale też, też tego samego twórcy. No i to by było na tyle. W razie czego proszę pisać, kontaktować się ze mną na O L X-ie, na moim ogłoszeniu. Dziękuję, do usłyszenia.